Yo, Rafi, spontanik. Właśnie tak lecimy. Yo, yo, prosto z Wielkopolski.
Dark side, light this bitch up.
Na osiedlach, w latach PRL-u zbudowanych blokach kamienica, dużych, średnich, małych, żyją sobie ludzie, przez państwo zapomniani, zostawieni sobie sami ze swoimi problemami. Ja na tym wózku też jadę i sam łączę się z wami. Kolejny dzień wypełniam więc nowymi nagrywkami. Dzisiejsza jest o ludziach w szarych murach tu zamkniętych, dla większości społeczeństwa straconych i przeklętych. Ach ten Rafi, ci raperzy, jakie przekleństwo, zatracenie. Tak mówi o nas dziś niczego nieświadome pokolenie. Lecz nikt nie spojrzy na to z naszej przecież strony. Zanim nas potępi, sprawdź, jaki los nam przez system przeznaczony. Dla wielu brak perspektyw, wizji lepszego życia. Dziwi się, że młody kradnie, jedyna droga do hajsu zdobycia. Edukację zdobywają tylko możni lub wytrwali, więc kombinują na boku flotę ci, co szczęścia nie zaznali. Wkurwione społeczeństwo często przyczyn nie zauważa, tylko ciągle krytykuje i problemy wciąż pomnaża. Pomnaża problemy, wciąż pomnaża i pomnaża. Zamiast wyciągnąć dłoń pomocną, murem obojętności się odgradza. Tym właśnie charakteryzuje się nasza polska władza. Zamiast pomóc ludziom, to tylko nam przeszkadza. Więc wam doradzę, pierdolę władzę, wiem jak wygląda temat, sam sobie tu radzę. Zawsze bądź gotów, oczy otwórz, unikaj kłopotów. Młodzi dziś w trudnej sytuacji, ale jakoś do zniesienia. Chcesz coś w życiu zdobyć, a nikt cię nie docenia. Już od paru ładnych lat coraz chujowszy w życiu start. Żeby się wybić wyżej niż reszta, musisz mieć fart lub znajomości, już rzucone kości. Życie nie zna litości, pilnuj swych umiejętności, by nie spadły w dół, ale szły teraz w górę. Reprezentuję siebie, reprezentując rap kulturę, a nie powiedzą przeklęci. Rób dobre wrażenie za taki wizerunek, akceptację wkręcisz i zyskasz tutaj szacunek. Wystraszone społeczeństwo, dzieciaki gęsto, na dzielnicy często. Ludzie twierdzą, Dzisiejsza młodzież jak przekleństwo, nie wiedzą, co to bezpieczeństwo i kurwa chlapią gębą w koło. Pozbyć się, a nie rozumieć, wolą tych, co dla mnie też ulica była szkołą. Ulica była szkołą. Ulica dla mnie była szkołą.
<laughs> Dark side, light this bitch up.
Kolejny dzień niesie kolejne akcje. Patrzę na to, chore sytuacje. Kolejny dzień, kolejną podręcznika stroną. Nocy cień, ulubioną moją był porą. Kiedyś podobnie jak dziś, nastukane mordy oblegały klaty schody. Dziś ten sam wypierdoli swe wywody. A weź sobie przypomnij, jak ty sam byłeś młody. Była kiedyś klatka schodowa, a na niej była ekipa. Nagle niezła lipa, ktoś musiał kurwa wsypać. Z daleka widać typa, drugi siedzi w samochodzie. Takiego można poznać było od razu po policyjnej mordzie. Wniosek jest prosty, gdzieś tu były społeczniaki, a taki spojrzy, zadzwoni i narobi zawsze draki. My to dobre by chłopaki, a nie jakaś mafia. A dziś wyszliśmy na ludzi, a jego tylko szlak trafia. Fakt dzisiejszej młodzieży, każdy z nas duchem do niej należy. Odkąd z wami rapem jeżdżę, nigdy nie przestanę w was wierzyć, bo naprawdę mi zależy i już przy tym zostanę, by zapamiętać to, co dobre, melanże pochowane. Wkurwiają cię melanże w parkach, no i na ulicach, ustawki na meczach i ciągle w okolicach. Lecz czy pomyślałeś, człowieku, gdzie mają teraz iść dzieciaki, by mogły się zabawić i nie narobić za dym lub draki? Pewnie nie, ale jako pierwszy zrobisz hałas koło. Zrozum sytuację, w Polsce nie jest kurwa wesoło. Powiedz, pewnie się zastanów, jest wiele możliwości, by nie siedzieć wciąż na dupie i doczekać starości. Ja jedną z dróg wybrałem i w tym kierunku kroczę. Wysyłam przekaz miasto i z drogi tej nie zboczę. Moją drogą rap muzyka i zawsze temu wierny. Dla marazmu nigdy nie jestem miłosierny. Tylko daj mi szansę, postaram się ją wykorzystać. Przeklęci raperzy niby, to czemu wszędzie o nas słychać? Tylko daj mi szansę, postaram się ją wykorzystać. Przeklęci raperzy, to niby czemu wszędzie teraz o nas słychać?
Czemu wszędzie o nas słychać? Czemu wszędzie nas tu słychać? I to nie jest żadna lipa.